Zobaczcie. No jest cudowna, to trzeba jej przyznać. Witajcie kochani w kolejnym odcinku. E, dzisiaj sobie przeprowadzimy pająka, którym jest Brachypelma emilia, ale jeszcze chciałbym tylko ująć jeden fakt. Zobaczcie co mam, zobaczcie. Mikrofon. Tak, kupiliśmy mikrofon, kupiliśmy statyw, także mam nadzieję, że nasze filmiki teraz będą o poziom wyżej, jeśli chodzi o jakość nagrań.
Nic już nie będzie takie jak dawniej. Ale to nie znaczy, że coś się zmieni.
E, no, wziąłem sobie wasze słowa do serca, e, daliście mi parę uwag, które powinny się zmienić na temat statywu i dźwięku. Także jesteśmy już o level wyżej. Mam nadzieję, że docenicie, docenicie nasze starania, jeśli o to chodzi. Co do naszego pająka, bo o to w tym chodzi. No niestety dałem ciała, jeśli chodzi o wentylację w jej terrarium. Tak, zrobiłem to zbyt obficie. No i niestety, chcąc nie chcąc, ten tor wysycha w moment. Jeśli rano zwilżę, wieczorem już jest suchy na wiór. E, także musieliśmy bardzo często zwilżać, zwłaszcza że zbliżała się do wylinki. E, wylinkę przeszła, jest już większa, no i siłą rzeczy potrzebuje nowego pojemnika. Także pamiętajcie, na, lepiej dorobić dziurek niż zrobić ich za dużo. No nie wiem co z tym pojemnikiem, albo go wyrzucimy, albo użyjemy może jakiegoś kleju na gorąco, żeby zalepić trochę tych dziur. No nic, no to, to pomyślimy o tym później, a teraz zmieniamy kadr i przeprowadzamy pająka. Dobra kochani, tu w tym pojemniku jest Emilka. No i zobaczcie, jeśli chodzi o wentylację, no to jest dosyć istotna sprawa. Zrobiliśmy tutaj malutkie dziurki dookoła, a tutaj użyłem większego wiertła i przewierciłem, słuchajcie, całe wieczko. I to był najgorszy błąd, jaki mogłem zrobić, jeśli chodzi o to terrarium. Gdyż po pierwsze, przez tak dużą dziurkę, no ta wilgoć ucieka moment. Ja tego nie przewidziałem, nie pomyślałem, nie przemyślałem. Przyznaję się, moja wina bez bicia. Powinienem dostać klapsa za to. Ale jakoś to, to przeżyliśmy. Nie róbcie takich, takich dużych otworów. Pamiętajcie, lepiej zrobić mniejszą wentylację, niż później się męczyć tak jak my się męczyliśmy do tej, do tej wylinki. Na prowizoryczne naprawienie mojego błędu zakleiłem to, słuchajcie, taśmą izolacyjną. Ale to i tak, te, te dziury były po prostu za duże. No i to tak czy siak nie zdawało egzaminu. E, tutaj mamy nowy pojemnik. Słuchajcie, te pojemniki kupiliśmy w Aździe. Podejrzewam, że film z pojemników już widzieliście. Zrobili nam tutaj już pozaznaczane otwory na wentylację. To niestety pokrywka jest w złą stronę. O.
E, najlepsza wentylacja w pojemniku. Przód, dół, góra, tył. Najlepsza wentylacja, jaka może być, zawsze się sprawdza rewelacyjnie. E, no co, ja Wam powiem parę słów o tym pająku, a w międzyczasie zrobimy jej jakąś niewielką aranżację. Tu mamy włókno kokosowe, oczywiście najlepsze, co może być dla pająka. Wrzucimy jej tutaj troszeczkę i chciałbym zrobić podobnie, jak zrobiliśmy u naszej genikulaty. Dobra, ja sobie tutaj przesunąłem te drewienka, bo chciałbym zrobić mniej więcej podobnie, jak było u genikulaty, czyli zrobić jej taką rozpoczętą już norkę, słuchajcie. I ona sobie już dalej na pewno poradzi świetnie. Tutaj jeszcze troszkę nasypiemy. I to będzie na pewno, na pewno fajne rozwiązanie. Bardzo mi się spodobał właśnie ten projekt, który zrobiliśmy u genikulaty. I taki sam chciałbym zrobić mniej więcej tutaj. Co mogę Wam powiedzieć o braszce? No, Brachypelma emilia należy do tych mniejszych brachypelm. One nie rosną jakoś spektakularnie wielkie. Tutaj już, słuchajcie, tak sobie odgarnę troszeczkę. Użyję może czegoś takiego. No to by było fajne, słuchajcie. To ja tutaj to kopę w ten sposób i zasypę to torfem. O, nie wiem, czy widzicie, czy Wam rękoma kadr zasłaniam. E, I dosypiemy sobie. One nie rosną dużo, jak już powiedziałem. E, rosną tak okolice sześciu do siedmiu centymetrów długości ciała, także do wielkich to one nie należą. E, razem z odnóżami, no to jest, myślę, maksymalnie trzynaście do piętnastu, zresztą tak chyba piszę gdzieś na serwisach e, odnośnie tych pająków. Jad, no jak wszystkie braszki, no nie jest groźny dla człowieka, one też do agresywnych nie należą. Bardzo rzadka, rzadko zdarza się osobnik, który, który no pokazuje jakąś tam postawę defensywną i ewentualną agresję, ale to jest naprawdę straszna rzadkość, jeśli chodzi o te brachypelmy. No naprawdę są ładne, wygooglujcie sobie zdjęcie, a zobaczycie, jak, jak, jak fajnie one się prezentują. Jak to u braszek, no samica żyje, żyje do dwudziestu lat, samce tak około roku, dwóch po ostatniej wylince. Jak to dla, dla gatunków z, Mes- z Meksyku, jeśli chodzi o wilgotność, no to tak myślę pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Jeśli chodzi o temperaturę, to dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu stopni, ale pamiętajcie, żeby ona nie spadała poniżej dwudziestu w nocy. No i wtedy, wtedy pająk we-, będzie Wam się i fajnie rozwijał i, i nie będzie problemu z wylinkami. Także pająk na pewno, którego mogę śmiało polecić dla każdego, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z pająkami. Jeśli macie, macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Oczywiście mogę Was odesłać do takich stron jak terrarium kropka p l albo arachno kropka org. No tam, tam są naprawdę osoby z ogromną wiedzą, jeśli chodzi o pająki, także tam śmiało możecie uderzać, żeby uzyskać więcej informacji. Dobra, słuchajcie, ten korzenek, to znaczy ten korzonek, ta kora, myślę, będzie w ten sposób, ona już sobie na pewno tutaj poradzi. Zastanawiam się tylko, czy dawać jakiś mech tutaj, jak myślicie? Dawać tu mech, ona i tak będzie kopała. No nie wiem, może dam troszeczkę.
Ale to tylko po to, żeby zaspokoić moje potrzeby, jeśli chodzi o wizualny wygląd tego pojemnika. E, tutaj spróbuję wybrać takie w miarę ładne zielone. O, i ułożymy sobie tutaj w tym rogu i w tym rogu jeszcze jedne. O. Praktycznie tak samo jak u genikulaty. No mówię Wam, tak nam się kurczę spodobał ten, ten projekt. Wyszło rewelacyjnie. No chyba to będzie wszystko, jeśli chodzi, chodzi o Emilkę. Ewentualnie może jakiegoś porościka jeszcze gdzieś tutaj damy. Tutaj mamy, słuchajcie, zobaczcie jakie fajne porosty. One są razem z mchem. Naprawdę super. O, to tutaj jeszcze takiego porościka. I myślę, że to będzie wystarczające dla naszej brachypelmy Emilia. Dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak zobaczyć, jak nasza Emilka wygląda, no. Bo ona na pewno, ojejku, zobaczcie, weźcie teraz, znajdźcie tu pająka. Gdzie ona jest?
Hej! Kici, kici, taś, taś!
No po prostu masakra. To są uroki brachypelm. Wezmę taką pensetę. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Jeśli używacie pensety, to zobaczcie różnicę. Tutaj mamy pensetę, która ma zaokrąglone końce. Ta penseta jest ostra. Nie wsadzajcie takiej pensety w terrarium, bo możecie przebić odwłok i zabić swojego pająka. Także pamiętajcie, żeby zwracać na to uwagę, żeby penseta nie była za zakończona ostro lub używajcie jakiegoś drewnianego patyczka czy czegokolwiek. Dobra, ja spróbuję tutaj ją znaleźć. Dobra, widzę ją. No, powiem Wam szczerze, że urosła. Oczywiście jestem przeciwnikiem brania pająków na rękę, ale jeśli chodzi o taką braszkę, to raczej nie powinno mi nic grozić. Zobaczcie, to jest nasz, nasza Emilka. Emilka, przywitaj się ładnie z Państwem. Wszyscy Cię obserwują.
Jestem laska. Z Polski.
No jest cudowna, to trzeba jej przyznać. Jeszcze się nie wybarwiła, ale jeśli jesteście w stanie to zaobserwować, już te odnóża y, mają jaśniejsze miejsca właśnie, które wybarwią się na kolor pomarańczowy. Tak samo jak karapaks, on będzie w kolorze pomarańczowym, ale przy helicerach i przy, ocz-, przy oczach będzie czarny trójkąt. Także te pająki no, wyglądają rewelacyjnie. Słuchajcie, może nie wiem, ja spróbuję ją przegonić na, na, na kawałek kory i może uda się zrobić jakieś fajne zbliżenia i zdjęcia na Insta. Pamiętajcie, wbijajcie na Insta, tam wstawiam często update'y, co się dzieje na hodowli, tak samo jak i zdjęcia. No koleżanko, przesuń się. Użyję, słuchajcie, pędzelka, bo jak widać ona jest bardzo malutka. Dobrze jest mieć taki pędzelek. No nie, okazuje się, że ona jest dosyć ruchliwa i ona nie ma parcia na szkło. Także kaczka w pogotowiu.
No ale jest ładna, naprawdę jest śliczna. Jest naprawdę ekstra. No koleżanko, ty nam tak nie biegaj. Także jeśli widzicie na załączonym obrazku, pająki tego typu nie są agresywne, ale maluchy potrafią być szybkie. Także zawsze miejcie w, w asekuracji, jak ja to mówię, kaczkap, żeby ewentualnie takiego uciekiniera złapać. Bo wszystko ładnie, pięknie, ale ganianie się z nim jest, no, nieciekawe. Zobaczcie, jak ona zasuwa, patrzcie. Patrzcie, co ona wyczynia. No. I weszła pod korę. No nie wierzę po prostu. Dzień dobry.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Tutaj w ogóle jeszcze jakieś pineski, słuchajcie. No to może jeszcze uda się jedno zbliżenie zrobić, co? No prezentuje się świetnie. Czyli tak wygląda mała Brachypelma emilia. Ale teraz przełożymy już ją, słuchajcie, do nowego terrarium. Także koleżanko w drugą stronę. Hmm. Jest ekstra. Poszła, a ja nie wiem gdzie poszła. Dobra, ja odłożę już to i przełożymy ją do nowego pojemnika. Wyczesała mi włoski parzące. Dzięki Bogu jest taka malu-, mała. O, ona już sobie tutaj znajdzie miejsce, żeby się schować. No i co, moi drodzy? To chyba tyle, jeśli chodzi o Brachypelmę Emilię. Ona sobie tutaj jeszcze, jeszcze chodzi, zwiedza. Tak, to jest twój nowy dom. Naprawdę, bardzo ładne, bardzo fajne pająki. No niektórym mogą się okazać troszeczkę nudne, no jak to braszki. E, chociaż wyjątkiem jest Brachypelma vagans, jeśli chodzi o brachypelmy. Ona jest dosyć ciekawym pająkiem, ale polecam na pierwszego Brachypelmę Emilię, naprawdę e, bardzo, bardzo ładny pająk. No i myślę, że nauczycie się przy nim podstawowych e, zachowań, no, takich jak niepanikowanie, żeby się nie wystraszyć, gdy pająk przyspieszy, zacznie biec czy cokolwiek. To tyle myślę na, na, na dzisiejszy odcinek. Cóż mogę jeszcze, jeszcze dodać? No, fajnie, że jesteście z nami. Widzę, że oglądalność się rośnie. Cieszę się, że podobają Wam się nasze filmy. Jeśli macie jeszcze jakieś, jakieś pomysły, co moglibyśmy poprawić, zmienić, napiszcie w komentarzach. A teraz zasubskrybujcie kanał, żeby ten przycisk tutaj gdzieś z tej strony był szary, obok dzwoneczek, abyście nie pominęli żadnego naszego filmu. Zostawcie lajka, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!